Od kilku lat reprezentacja Polski zmaga się z problemami w obsadzeniu kilku kluczowych pozycji na boisku. Mowa tu przede wszystkim o środku obrony, lewej obronie oraz defensywnym pomocniku. W przypadku lewego obrońcy trenerzy znaleźli rozwiązanie. W drużynie pojawili się wahadłowi, którzy wypełniają tę rolę w bardzo dobry sposób. W środku obrony sytuacja również wygląda coraz lepiej. Dobry debiut zaliczył Przemysław Wiśniewski, w solidnej formie są także Kiwior i Bednarek. Jednak problem, który wciąż pozostaje nierozwiązany, to obsada defensywnego pomocnika, kluczowej pozycji w organizacji gry i równowadze zespołu. Na tej pozycji w pierwszym składzie reprezentacji od początku 2024 roku wystąpiło już 6 różnych graczy. Kto przejmie tę strategiczną rolę i da drużynie balans, którego tak bardzo potrzebuje? Właśnie temu aspektowi przyjrzymy się w dzisiejszym materiale. Film podzieliliśmy na dwie części. Najpierw przyjrzymy się dwóm dotychczasowym wyborom Jana Urbana. Porównamy Bartosza Slisza i Jakuba Piotrowskiego. W drugiej części przeanalizujemy szeroką kadrę oraz testowane w ostatnim czasie rozwiązania na pozycji defensywnego pomocnika. Część pierwsza. Bartosz Slisz kontra Jakub Piotrowski. W obu meczach reprezentacji pod wodzą Jana Urbana na pozycji defensywnego pomocnika wystąpił Bartosz Slisz. 26-latek od stycznia 2024 roku reprezentuje barwy Atlanty w MLS. Przed transferem do Stanów Zjednoczonych występował w Legii Warszawa, gdzie dwukrotnie zdobył tytuł Mistrza Polski oraz wygrał w Pucharze i Superpucharze Polski. Bartosz jest kluczowym zawodnikiem środka pola Atlanty United, pełniąc rolę defensywnego pomocnika odpowiedzialnego za odbiór piłki oraz rozgrywanie akcji ofensywnych. W barwach Atlanty zaliczył już 68 występów, strzelając 4 bramki i jednokrotnie asystując. Aktualnie wyceniany jest na 4 miliony euro. Bartosz to również wieloletni młodzieżowy reprezentant Polski, który przed debiutem w dorosłej reprezentacji występował w reprezentacjach U17, U18, U20 i U21. Jego konkurentem o pierwszy skład w drużynie narodowej podczas najbliższego zgrupowania będzie Jakub Piotrowski. Nie jest to nominalny defensywny pomocnik, ale w razie potrzeby dobrze radzi sobie w tej roli. 28-latek latem dołączył do Udinese z Serie A, opuszczając Łudogorec, w barwach którego 3 razy zdobył tytuł mistrza Bułgarii. Jakub to także mistrz Belgii w barwach Genk. Po transferze do Udinese Jakub szybko wywalczył sobie pierwszy skład w drużynie. W tym sezonie wystąpił już w 11 meczach i strzelił jedną bramkę. Aktualnie wyceniany jest na 4,5 miliona euro. Jakub również występował w polskich reprezentacjach młodzieżowych od U18 do U21. Porównajmy zatem statystyki obu zawodników w meczach z orzełkiem na piersi. Slisz pomimo 2 lat mniej na karku jest zawodnikiem od Piotrowskiego bardziej doświadczonym. Rozegrał dla Polski ponad 2 razy więcej minut, zaliczając też 7 spotkań więcej. Kolejni selekcjonerzy bardziej ufali Bartoszowi niż Jakubowi. Być może przyczyną jest jego bardziej defensywna rola na boisku. Zawodnik operuje w centralnej części boiska, najczęściej ubezpieczając wyżej ustawionych kolegów. Ma też od porównywanego kolegi więcej przechwytów, ślizgów czy wybić piłki.
Przy ograniczonym potencjale reprezentacji Polski selekcjonerzy często ustawiają drużynę bardziej defensywnie, jednak zwłaszcza w końcowej fazie gry, gdy biało-czerwoni muszą gonić wynik, często widzieliśmy wchodzącego z ławki bardziej ofensywnie usposobionego Piotrowskiego. Na korzyść Jakuba przemawiają takie statystyki jak ilość dryblingów czy oddawanych strzałów. Udział w bramce zalicza średnio co 180 minut, podczas gdy były zawodnik Legii Warszawa we wszystkich dotychczasowych występach strzelił jedynie jedną bramkę. Część druga. Defensywni pomocnicy, szeroka kadra. Od początku 2024 roku na pozycji defensywnego pomocnika zagrało aż 9 różnych zawodników. Michał Probierz do spółki z Janem Urbanem dokonali tego podczas zaledwie 19 występów. Poza omawianymi Sliszem i Piotrowskim byli to także w kolejności od najstarszego do najmłodszego Taras Romanczuk, Damian Szymański, Jakub Moder, Jakub Kałuziński, Antoni Kozubal oraz Maxi Oyedele. Na tej pozycji próbowany był również Piotr Zieliński, jednak jego nie będziemy zaliczać jako pomocnika defensywnego. Przyjrzyjmy się ich dokonaniom w kadrze oraz aktualnej sytuacji klubowej. Taras Romanczuk, najstarszy z naszego zestawienia defensywnych pomocników. Zawodnik Jagiellonii Białystok w tym sezonie w Ekstraklasie oraz Lidze Konferencji nie tylko ma pewne miejsce w składzie, ale zalicza bardzo dobre występy. Typowo defensywny pomocnik dobrze czyta grę, co potwierdza wysoka liczba przechwytów. W kadrze zagrał 5 meczów, trafiając do siatki w towarzyskim meczu przeciwko Ukrainie. Czy mógłby być brany pod uwagę jako kolejna opcja do składu Jana Urbana? Przyszłościowo raczej nie, Taras ma już niemal 34 lata. Niemniej Romanczuk jako zadaniowiec mający zamurować drogę do bramki i pomóc w awansie na mistrzostwa na pewno jest na radarze naszego selekcjonera. Damian Szymański, doświadczony pomocnik w letnim okienku transferowym powrócił na ekstraklasowe boiska i wzmocnił środek pola Legii. Damian szybko stał się podstawowym zawodnikiem warszawskiej drużyny i pomógł w awansie do Ligi Konferencji. Operujący na całej szerokości boiska zawodnik zalicza sporo długich podań, a także przechwytów, ślizgów czy wybić. W reprezentacji Polski zaliczył już 18 występów, strzelając po bramce w meczach przeciwko Anglii i Czechom. Były mistrz Grecji w Legii jest jednym z liderów, czy w kadrze również ma szansę nim zostać? Liderem pewnie nie, ale w obecnej formie 30-latek wciąż może być ważną częścią środka pola reprezentacji. Jakub Moder. Pomimo że były piłkarz Lecha w klubie gra na pozycji środkowego pomocnika, to w reprezentacji najczęściej wystawiany był nieco głębiej, na pozycji tzw. szóstki. Jakub jest najwyżej wycenianym zawodnikiem z wszystkich omawianych piłkarzy, ma też największe doświadczenie w reprezentacji Polski. Potrafił zdobywać bramki w Lidze Mistrzów czy asystować w Premier League. Zawodnik Feyenoordu potrafi grać ofensywnie, posłać dokładne prostopadłe podanie czy w inny sposób stworzyć okazję do bramki kolegom z drużyny. Jakub Moder ma jednak ogromny problem z kontuzjami, które mocno wpływają na jego karierę. Aktualnie zmaga się z bólem pleców i nawet klubowi lekarze nie potrafią wskazać przyczyny dolegliwości ani daty powrotu na boisko. Czekamy zatem na zdrowego i gotowego do gry Modera w kadrze.
Jakub Kałuziński. 22-latek, aktualnie zawodnik Başakşehiru, w Turcji gra już trzeci sezon. W Super League uzbierał 73 występy i 10 asyst. Debiut w reprezentacji Polski zaliczył już ponad rok temu za kadencji Michała Probierza. Zagrał wtedy 29 minut w towarzyskim meczu z Ukrainą. Do tamtej pory był znaczącą postacią polskiej młodzieżówki U21. Jako defensywnego pomocnika cechuje go spora liczba zagranych długich podań i crossów. W klubie wykonuje również stałe fragmenty gry. Kariera młodego pomocnika jest aktualnie na fali wznoszącej. Przeniósł się do lepszego zespołu z większymi ambicjami. Niemniej w tym sezonie na 9 meczów w lidze wybiegł w podstawowej jedenastce jedynie trzykrotnie. Sprawia to, że w reprezentacji jest rozważany raczej jako melodia przyszłości. Antoni Kozubal. Podobnie jak poprzednik, Antoni również do tej pory zaliczył jeden występ w polskiej kadrze. 9 minut w meczu z Portugalią nie jest dużym bagażem doświadczeń, niemniej wychowanek Lecha ma dopiero 21 lat. Zawodnik wyjściowej jedenastki Kolejorza w reprezentacji przeszedł przez wszystkie młodzieżówki, zaczynając od U14. Defensywny pomocnik w Ekstraklasie wyróżnia się dużą ilością ślizgów i wybić, ma również dobry procent dokładnych podań. Na pewno jest na radarze ekipy Jana Urbana, jednak do tej pory nie znalazł na tyle uznania w jego oczach, aby zasłużyć na powołanie do seniorskiej reprezentacji. Polski talent jest za to pewnym punktem młodzieżówki Jerzego Brzęczka. Maxi Oyedele. Wychowanek Manchester United po transferze do Legii szybko stał się jej ważnym ogniwem, co zostało docenione przez poprzedniego selekcjonera. Michał Probierz rzucił go na głęboką wodę i w debiutanckim meczu wystawił Oyedele w podstawowym składzie na mecz z Portugalią. Maxiego jako defensywnego pomocnika cechuje duża ilość przechwytów i wygranych pojedynków z rywalami. Oyedele szczególnie dobrze radzi sobie na własnej połowie. Po dobrych występach w europejskich pucharach stał się on bohaterem transferu do francuskiego RC Strasbourg. Dobrze rozwijające się karierę blokują jednak częste urazy młodego zawodnika. Maxi opuścił poprzednie zgrupowanie reprezentacji U21 ze względu na kontuzję i nadal nie wiadomo, kiedy będzie gotowy do powrotu na boisko. Podsumowanie. Bartosz Slisz, Jakub Piotrowski, Taras Romanczuk, Damian Szymański, Jakub Moder, Jakub Kałuziński, Antoni Kozubal oraz Maxi Oyedele. Czy jesteśmy pewni, że któryś z tych piłkarzy jest zawodnikiem dla polskiej reprezentacji kluczowym? Nie, jednak kadra Jana Urbana aktualnie nie jest w sytuacji, w której może wybrzydzać. Każdy z tych zawodników cechuje się nieco innym stylem gry, każdy mógłby być istotną częścią biało-czerwonej drużyny. Jeśli reprezentacja potrzebuje specjalisty od defensywy i stabilności w środku pola, lepszy będzie Slisz. Jeśli drużyna szuka wszechstronnego pomocnika z dużą wytrzymałością, który może pomagać w pressingu i ataku, bardziej odpowiedni będzie Piotrowski. Przyszłością na tej pozycji wciąż mogą być Oyedele, Kozubal czy Kałuziński. To piłkarze, którzy łączą energię młodości z coraz większym doświadczeniem na poziomie klubowym. Jeśli jeszcze się rozwiną i dopisze im zdrowie, mogą w najbliższych latach stanowić o sile reprezentacji Polski. A co wy o tym sądzicie? Czy aktualne wybory selekcjonera to krok w dobrą stronę? I kto waszym zdaniem z młodego pokolenia ma największy potencjał, by stać się filarem reprezentacji Polski?